Dzień dobry, widzowie, na kolejnym odcinku z... No z czego, widzowie? Z CraftMC.PL, tak. Dziś sobie gramy na trybie SV plus Gildia. Może dzisiaj wam rozlosujemy VIPa. Dobra, kto chce VIPa, widzowie? Jakby wylosujemy wam VIPa. Kto chce VIPa, piszemy ukośnik konkurs, subskrypcja, łapka w górę, będzie sprawdzane. I co? I to tyle. Dobra, widzowie. A my dzisiaj sobie gramy. Spróbujemy jakieś zrobić dzisiaj jakieś itemy, dobra. Wyłączę sobie tego tekstu paka, żeby było ładniej. Spróbujemy dzisiaj, no coś tam nagrać z tego odcinek. Taki, żeby wyszedł ładny, fajny, żeby wam się spodobał, widzowie. Oczywiście. Też. Ładuje już nam się tutaj. Długo mnie nie było na YouTube, ale już jestem. Dobra. Ale co zrobimy? Bo tu się tworzy jakieś itemy. Co to jest? Obsidian. A po co mi to? Nie wiem. TNT to jest TNT 64. Uuu, widzowie, możemy to dzisiaj wypróbować, jak będziecie chcieli. Tu takie coś. Underhouse, dobrze. Może, nie, jak to w ogóle zacząć grę, bo jeszcze tu nigdy nie grałem. Przekopię. Co, piszemy ukośnik hashtag konkurs. I jak będzie 10 łapek, to nagrywam kolejny odcinek z tego trybu. Jak nie, to... Ale i tak obstawiam, że nagram, bo to jest... O, widzowie, co ja tu mam? Robimy unboxing. Są chyba specjalne te, które można otworzyć.
No co to jest? A, dobra. Ale jak jest tu wszystko rozkopane. Nie widzę, teraz ten serwer jest na serio fajny. Bardzo mi się ten serwer spodobał. Wbijaj się na niego. Na SOP Gildy. Teraz będę grał, więc jak ktoś chce mnie spotkać, to na tym trybie może ktoś, jak ktoś chce. Tak, mam 7 diaksów. Długo mnie na YouTube nie było, widzowie, ale już powróciłem. I teraz gdzie? No, drewno. Taką rangę możecie wygrać. Wygrać. Chłop ma za kilof. Jakbym w sumie chodził za nim i to zbierał, to bym bardziej to zdobyło itemy. Jak chcecie ODC z jakimś członkiem z administracji, z tego serwera ze specjalnym gościem, to zostawcie. Jak chcecie specjalnego gościa, zostawcie 20 łapek, to będzie specjalny gość. Dziękuję za 250 subów, które wbiliście. Gdzie jest w ogóle tu crafting? Tu jest crafting. Idę na RTP po drewno. Zmieniam Optifine'a tutaj. Nie mogę pisać. Może widzę, już filmy zostaną dobrze montowane, jakby już są na pewno lagi widzowie, które przeszkadzają, ale no. Muszę ustawić się sobie OBS-a dobrze, żeby było. Będzie. Też odcinki będą z ACMC, nie z... Żeby to zaraz nie było, że końca z ACMC, nie widzowie. A z ACMC też będą odcinki się pojawiały. Ja teraz chcę zdominować ten tryb.
Widzę, może zrobimy seta, jakieś itemki podstawowe. Rzucimy ten syf, mówiąc. Sobie cały set. Tak. W dzisiejszym odcinku mam plan sobie zrobić jakieś itemki, a w następnym już zaczniemy tutaj grać i wszystko, no. Jakieś 4-3 itemy dzisiaj sobie... O, nie dało mi enchanta, o dobra, jest trochę się tak. Lag. Oczywiście nie serwera, tylko na serwerze rzadko są lagi. Prawie wcale nie ma lagów. Czasami się zdarza lag, ale tak to jest bardzo dobry serwer. Anti-cheat też jest dobry. Serwer 10 na 10, nie widzę. A na mieczu co będę miał? Nie no. Do kosza to idzie. Kolejny level. Dobra. Dawajcie mi tego seta. Nie no, nie. Trzymaj mnie ktoś, widzowie. Takie gówienko nam wyleciało, że nie wiem co. Dzisiaj zrobię streamka z serweru jakiegoś. Może zrobię streameczka. Będzie fajnie, zapraszam na streama. Kurde.
Jak się źle kopie właśnie. I ten odcinek będziecie widzieć, nie wiem, który tak o 15 ileś. O! Nie no. Widzowie, taki set też jest dobry, nie narzekamy. Ja nigdy nie narzekam. Ja nie wiem, co to jest. Dobra, to jest dobry set. Ja sobie jeszcze może później lepszego ogarnę. I jeszcze sobie mieczyk zrobimy. Będziemy chyba kończyć odcinek ten. Wpadajcie na serwer, widzowie. Chcę, żebym ja stworzył swój serwer. Będzie tu 30 łapek. Tworzę swój serwer. .pl. Mocne, nie? Widzowie. Uwaga. Uuu, widzowie. Widzicie, co to jest? To jest boss. To jest boss. Ja zmieniam sobie imię na boss, nie? Po prostu jestem bossem dzisiaj. Jak chcecie odcinek z Bedwarsów z tego serwera, to postaram się zrobić z jakimś twórcą. Muszę zrobić tak. Nie. Tak. Nie, nie da się tak. Dobra, widzowie, co? To było to na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam.